Cześć kochani, jak widać u nas prace ogrodowe nadal postępują. Posadziliśmy sobie już wszystkie nasze byliny z tunelu foliowego. Zaczynają kwitnąć niezapominajki, nasz złocień, piwonia powoli zaczyna wykształcać piękne pąki kwiatowe, liliowce szaleją. Także u nas zaczęło się dziać tak intensywnie, jeżeli chodzi o kwitnienie kwiatów. Tu są nasze te łubiny, które mieliśmy przygotowane. Kwiaty jednoroczne, suchołuski, goździki, lewkonie, floksy. Także jak widzicie, całe tutaj skalniaczki boczne żeśmy sobie obsadzili. Ptaki mi śpiewają cały dzień, chyba dlatego, że dostały <laughs> piękną porcję jedzenia do swojego karmnika. W tym miejscu opuszcza się nam ketmia, także ten popularny hibiskus. Obsadziłam sobie już też donice, wsadziłam do nich moje miliny. Tu Milion Bells akurat wzięłam sobie na rynku, były w fajnej cenie. Poprzygotowywaliśmy donice. Pokażę Wam mój imbir i kurkumę. Chwaliłam się Wam, że takie wielkie. I zobaczcie, tam z tyłu mamy imbir, a tu mamy właśnie kurkumę. Będziemy ją sadzić na pewno w workach. Tu znowu hartują się nasze pomidory i papryka, która w tym roku udała się najlepiej, to jest, powiem Wam, jalapeno i habanero. To jest akurat habanero red. Jalapeno również ma piękne sadzonki. Tu są nasze bakłażany, jak widać, gdzieś tu żółkną powoli listeczki te dolnie, będziemy je odrywać. Nie przejmujemy się tym, jak widać sadzonki ładne, duże, zdrowe, więc postaramy się zaraz po zimnej zośce wsadzać je już na miejsca stałe. Tu również obsadziliśmy nasze skalniaki, tu są posadzone heliotropy, werbena patagońska. Jak widać lilie niesamowicie zaczęły się pokazywać, coraz większe są. Serduszka od mojej mamy. <laughs> I wszechobecny mniszek. Mniszka mamy takiej ilości, że po prostu jest to nie do wyplenienia. Posadziłam wczoraj nasze aksamitki, część odmian. Jeszcze teraz pikuję kremową aksamitkę. Dlaczego aksamitka akurat w skrzyni warzywnej? W tym miejscu będziemy sobie sadzić nasze cukinie i one będą tam szły aż do końca. Tam na ostatniej rabacie mamy truskawki. Natomiast aksamitka zapobiega temu, ażeby nasze cukinie dostały mączlika. Tak samo nie lubią jej zapachu mrówki. Więc jest szansa, że się ich pozbędziemy. Czekam, nie widzę dzisiaj obcinanie szczypiorku, bo zaczyna kwitnąć. Zaczęły się wysokie temperatury i Po prostu coraz więcej pączków się pojawia i na siedmiolatce, która jest przewielka, i na szczypiorku. Tu mamy naszą pietruszkę. To są wszystko nasze rozsady. Kolendra, stare rozmaryny, majeranek uwielbiamy. Będę robiła na pewno w najbliższym czasie żurek, także na pewno świeżego majeranku użyjemy. Powiem Wam, że się zaczęły pojawiać potworne ilości ślimaków. W tym miejscu niestety mało ekologicznie, ale musiałam posypać tym granulatem z nakolem, z tego względu, że zjadają mi strasznie moją kapustę. To jest mój pak choi, którego tak dość gęsto wysadziłam, ale z tego względu, że my go będziemy na bieżąco zużywać. Sałaty, jak widać, zawiązują bardzo ładne główki. To jest nasza cebulka, również siedmiolatka. Truskawki przepięknie kwitnące, ale powiem Wam, że już gdzieś dzisiaj widziałam truskawkę, która zawiązała owoc. Z wypadków przy pracy. Przepięknie koperek wstrzedł, a tam mój pies wykopał dziurę. Więc w tym miejscu będziemy musieli sobie albo dosiać koperku, albo będziemy w tym miejscu sadzić koper włoski, bo też mam rozsadę, ja lubię bardzo fenkuł, więc jak najbardziej mi to pasuje. Tu mamy kolejną, to jest ta właśnie cebulka szalotka, którą sadziliśmy z cebul, nie z... O, moja truskawka. Popatrzcie. Może się wyostrzy i zobaczycie. Proszę bardzo, pierwsze truskawki. Teraz w ogóle zapowiadają u nas bardzo wysokie temperatury, więc wydaje mi się, że te owoce będą się zawiązywać coraz lepiej. Tak jak wiecie, ja mam bardzo dużo odmian truskawek, więc będziemy starali się tak je dopasować, żeby jak najdłużej nam owocowały. Nasza rzodkiewka, krata leży, na tą kratę będziemy sadzić ogórek meksykański. Ona jest wbijana do ziemi. Jeśli nie wiecie, co to jest, to jest po prostu ekspozytor <laughs> sklepowy ze stali ocynkowanej. Nasza pietrucha, rozmaryn, znowu szczypiory. Walczę teraz właśnie z plagą opuchlaków na cebulce. Na razie wygrywamy. Tu są nasze mięty, również z naszej rozsady. Selery, jak widać, się pięknie zaaklimatyzowały. I tu również mamy cały szwadron, jak widzicie, aksamitek. Dlaczego akurat też tu? Tu będziemy właśnie sadzić ogórki meksykańskie, będziemy sadzić też zwykłe ogórki i ogórki sałatkowe, więc staramy się, żeby tego mączlika eliminować z naszego ogrodu w sposób naturalny. Więc obsadzamy wszystko aksamitką, a dodatkowo aksamitka bardzo ładnie wygląda. No i nadaje naszemu ogrodowi takiego troszkę innego wymiaru.
Właśnie moja córka wróciła ze szkoły, więc będę miała za chwilę pomoc w ogrodzie. Już było pierwsze pielenie za nami. Wypieliłam maliny. Tu właśnie wszystkie poziomki zaczęły bardzo ładnie kwitnąć. Reszta dopiero zaczyna, ale to wszystko przed nami. Muszę urwać też z rabarbaru pąk, który się wytwarza, żeby po prostu liście odpowiednio nabrały grubości, smaku i wszystkiego, a nie żeby po prostu cała siła rabarbaru poszła w kwiatostan nasze tulipany. Tu się dzieje coraz ładniej, ale jak widzicie, po prostu są takie ilości. Tu część to jest rozrzucona trawa, bo robiliśmy pod kaszarką. W ogóle bardzo dużo mrówek mamy w tym roku. Na razie będę próbowała je tymi aksamitkami niwelować. Faktycznie tych aksamitek planuję bardzo dużo obsadzić. Zaraz, jak tylko się troszkę bardziej te sieweczki moje wzmocnią, bo już je popikowałam częściowo do pojedynczych doniczek. Będę się starała zrobić tak, żeby też je tu obsadzić koło tuneli foliowych, żeby po prostu pozbyć się. Zobaczcie, co się dzieje z lubczykiem. Ten to po prostu szaleje jak co roku. Mamy olbrzymie ilości lubczyku. Już przestały kwitnąć nam brzoskwinie, nektaryny. Śliwy powoli się zapylają. I powiem Wam, że ten rok będzie bardzo obfity, jeśli chodzi o porzeczki. Całe krzaki będą po prostu uginały się pod porzeczkami, jeżeli jakieś mrozy nie przyjdą, coś złego się nie wydarzy. Przepięknie naprawdę owocują. Tak samo zobaczcie, jak pięknie kwitnie powoli borówka amerykańska. Tu już pierwszy winogron pokazał liście, drugi jest troszkę późniejszy, trzeci coś nie do końca. Dzisiaj będę go tutaj dalej obkaszać, bo mnie ostatnio deszcz wygonił. Na razie jest suchy. Jeżeli nie przetrwa, mam 3 sadzonki awaryjne. Tu kolejny szczypiorek, który zakwitł, szczaw. Już go obcinałam, ale widzę, że znowu wybija pędy kwiatowe. Musimy zrobić koniecznie zupę szczawiową. Nie wiem, czy lubicie zupę szczawiową. Jeśli tak, to piszcie w komentarzu, czy pamiętacie tą zupę z dzieciństwa. U mnie gdzieś za dziecka bardzo dużo tej zupy się jadło, z jajkiem, ze śmietaną. Z tyłu przepiękna mięta, właśnie, która sama sobie żyje. Nie wiem, skąd ona się rozrasta. Tu również mi przeszła do lubczyku. Będę musiała się za nią wziąć, podnieść tę skrzynię na jesień i po prostu wszystko wykopać. Jagoda kamczacka, która umarła, ale ożyła, więc przytniemy dzisiaj te suche liście.
Agresty również powoli się zawiązują. Nie wiem, czy może stanę tyłem do słońca, żebyście lepiej widzieli, bo zawiązują się już pierwsze agresty. Więc naprawdę w ogródku, oj, będzie pięknie w tym roku. Zaczyna powoli jeżyna kwitnąć. To nasz pierwszy tunel z naszymi rozsadami. One stoją dopiero 48 godzin, ale już widać, że one się wzmacniają. Jakiś tam jeden się pomidor przegiął, drugi też może podczas podlewania, bo po posadzeniu ich zaraz je podlałam. Ale widzę, że wszystko idzie w jak najlepszym kierunku. Hortensje też się ogarniają. Tu są właśnie te winogrona, o których Wam mówiłam, że mam zapasowe w razie czego. Poziomeczki białe. Tu tylko Yellow Wonder jest. No i rabata ziołowa. Oczywiście mięta, nie wiadomo skąd. Druga odmiana mięty. Ale mamy tu już naszą rozsadę wsadzoną i jeszcze mam bardzo dużo rozsady ziół, bo my jednak tego bardzo dużo zużywamy. Więc będę się starała dosadzić jeszcze do tej rabaty, żeby wszystko było ok. Tu rozkopałam, bo było strasznie dużo mrówek, a jednak moje różyczki potrzebują troszkę tej normalności, jeśli chodzi o glebę, a nie potrzebują tego, żeby mrówki w ich korzeniach założyły sobie gniazdo i żeby wszystko mi tam po prostu zniszczyły. Bardzo dużo lilii wschodzi, większość to mam lilie drzewiaste. Staram się je tak sadzić, o te akurat co są krzywe, to były kupione na rynku, teraz co byliśmy w Białej Podlaskiej w weekend majowy. Pan miał tak po prostu fenomenalne lilie drzewiaste, że nie byłam w stanie przejść obojętnie, musiałam sobie koniecznie kupić, a lilie uwielbiam. Także kochani, ja się biorę teraz za pikowanie aksamitek. Rozsada się hartuje. Myślę, że papryki pójdą do gruntu po zimnej zośce, czyli po 15, jeżeli będą temperatury na tej prognozie długoterminowej pokazywały się ok. Jeszcze mam do przepikowania troszkę bazylii do tunelu i troszeczkę na zewnątrz. Powiem Wam, że naprawdę fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Imbir w ogóle i kurkumę będziemy sobie sadzili do worków, tak samo jak ziemniaczki. Ziemniaczki już powoli puszczają pierwsze kłącza. Widać, że wychodzą spod ziemi. Także myślę, że w tym roku będziemy się cieszyć fioletowymi, truflowymi ziemniakami i innymi odmianami, które dzieci wybrały. Także ja Was, kochani, serdecznie pozdrawiam. Jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia łapki w górę. Napiszcie, czy u Was w ogrodzie też już kwitną kwiaty, czy wsadziliście pomidory do tuneli, do szklarni, czy jeszcze się wstrzymujecie. Pozdrawiam Was serdecznie, całusy, pa!